Nowości w programach CAD Decor Pro trzy trzy jeden, CAD Decor trzy trzy jeden i CAD Kuchnie siedem trzy jeden. W zakładce Właściwości obiektu w prawym panelu okna wizualizacji dodana została opcja przesuwania, domyślny poziom wstawienia, która ułatwi rozmieszczanie elementów na odpowiednich wysokościach. Jest ona dostępna po wybraniu trybu przesuwania podłoga. W innych trybach pozostaje nieaktywna. Po włączeniu tej opcji program podczytuje z bazy modeli domyślny poziom wstawienia obiektu, sugerowany przez producenta lub autora bazy oraz blokuje możliwość przesuwania obiektu w osi Z. Informacja o tym, jaki domyślny poziom wstawienia ma obiekt w bazie, wyświetla się także w sekcji Obiekt w dolnej części zakładki Właściwości obiektu w prawym panelu okna wizualizacji. Kolejnym ułatwieniem jest wyświetlanie poziomu wstawienia obiektów w wizualizacji podczas przesuwania elementów w trybie przesuwania. Ściana lub podłoga z włączoną opcją domyślny poziom wstawienia. Ułatwi to umieszczenie na właściwej wysokości elementów takich jak na przykład baterie prysznicowe czy toalety z systemem podtynkowym. Kolejną nowością jest wprowadzenie wyszukiwarki w zakładce Materiały w lewym panelu okna wizualizacji. Pozwala ona wyszukać wszystkie elementy zawierające szukane słowo, na przykład drewno, w bazach materiałów i tekstur, a wyszukane materiały wyświetla w dolnym panelu okna wizualizacji. Wyszukiwarka działa zarówno w zakładce Standardowe, jak i Producenta. Tak jak w innych zakładkach, możliwe jest zawężenie wyników poprzez opcję Wyszukaj w wynikach. Podczas pracy z wstawianiem obiektów w wizualizacji dodana została możliwość przypięcia wyskakującego okienka ze szczegółowymi informacjami o modelu trzy D. Żeby zablokować wyskakujące okienko, należy kliknąć przycisk Pineska. Pineska przypina lub odpina okienko ze szczegółowymi informacjami o modelu. Kiedy okienko jest przypięte, możliwe jest najechanie na nie kursorem myszy i zaznaczenie znajdującego się tam tekstu, na przykład zaznaczenie linku do strony producenta lub sklepu, w którym można kupić dany mebel, i wybrać opcję Kopiuj, aby te informacje skopiować. Pozwala to w szybki sposób sprawdzić w internecie dostępność wybranego modelu.
Wprowadzono zmianę w domyślnym sposobie rozmieszczenia płytek na całym obszarze. Do tej pory program rozmieszczał na całym obszarze tę samą płytkę z takim samym układem wzoru. Często w kolekcjach płytek znajduje się kilka układów wzoru, tak zwanych twarzy, pod tą samą nazwą płytki. Podczas nanoszenia płytek na obszar metodą przeciągnij i upuść, program sprawdzi teraz ilość dostępnych twarzy dla danej płytki. Jeśli wykryje więcej niż jedną, to podczas rozmieszczania losowo umieści wszystkie dostępne twarze na wybranym obszarze. Dodatkowo losowość rozmieszczenia płytek dotyczy również ich orientacji. Mogą być obrócone o dziewięćdziesiąt lub sto osiemdziesiąt stopni. Pozwala to uzyskać bardziej realistyczny efekt na wizualizacji. Aby uzyskać rozmieszczenie płytek zawierające tylko wybraną przez nas twarz płytki, należy przejść w dolnym panelu okna wizualizacji do zakładki Edycja, a następnie wskazać obszar z płytkami i użyć opcji Przesuń. Następnie należy przesunąć płytki tak, by wyjechać poza wskazany obszar. Na ekranie pojawi się układ płytek zawierający tylko jedną wybraną losowo twarz. Jeżeli chcemy nanieść tylko jedną wybraną przez nas twarz płytki, to musimy wejść w zakładkę Zastępowanie płytek na całym obszarze i nanieść wybraną przez nas płytkę. Wprowadzono również udogodnienie w opcji wyszukiwania farb po kolorze. Od teraz okno wyszukiwania pojawi się jako pop-up w lewym dolnym rogu wizualizacji nad dolnym panelem. Poprawi to czytelność wyników wyszukiwania i usprawni korzystanie z wyszukiwarki. W wyszukiwarkę można wpisać kod koloru w palecie producenta lub kolor w zapisie heksadecymalnym.